Witajcie. Chciałbym dzisiaj, żebyśmy sobie przypomnieli, w jaki sposób ludzie poznają uczniów Pana Jezusa. Zapraszam do oglądania. Tekst, który chciałbym dzisiaj odczytać, będzie z Ewangelii Jana z trzynastego rozdziału. Zacznijmy od trzydziestego czwartego wersetu. Nowe przykazanie daję wam, abyście się wzajemnie miłowali, jak ja was umiłowałem, abyście się i wy wzajemnie miłowali. Po tym wszyscy poznają, żeście uczniami moimi, jeśli miłość wzajemną mieć będziecie. Jezus, zwracając się do swoich uczniów, pokazuje im, albo stawia też pewien warunek, czy też wymaganie, w jaki sposób oni powinni prezentować się wśród innych i co powinno zwrócić uwagę innych ludzi, aby poznali, że oni są uczniami Pana Jezusa, że są Jego uczniami. A mianowicie, jeśli miłość wzajemną mieć będziecie. I tutaj, kiedy Pan Jezus w tym słowach zwraca się do uczniów o miłości, widzimy, że to jest coś, co Pan Jezus tak ujmuje w pewien precyzyjny sposób. Nie jest to jakaś miłość ogólna, miłość, którą muszą się domyślać uczniowie, w jaki sposób, jak ją zrozumieć, jak ją okazać. Ale On mówi do nich, żeby miłowali tak, jak On ich umiłował. A oni przez pewien czas byli razem z Nim i mogli doświadczać tej miłości, patrzeć na tą miłość, uczyć się tej miłości, bo byli z Jezusem, a miło, a Jezus, kiedy był razem z nimi, właśnie pokazywał im tą miłość. I wiecie, żyjemy w takim świecie, jak ktoś kiedyś powiedział, że miłość to chyba jedno, jedna wartość, czy jedno słowo, jedno z najbardziej wykrzywionych dzisiaj, w tym obecnym czasie. No Jezus, kiedy mówił do swoich uczniów o miłości, to my widzimy, patrząc na kartę Ewangelii, że tam było w tej miłości miejsce na wszystko, na szczerość, na prawdę. Była, była przestrzeń na takie wzajemne relacje. I więc oni wiedzieli, o jakiej miłości Pan Jezus do nich mówi. I w tym momencie również ja i ty możemy przypomnieć sobie, zastanowić, w jaki sposób mogliśmy doświadczyć tej Bożej miłości. Po drugie, widzimy tutaj w tym fragmencie, że Pan Jezus w tych trzech wersetach trzy razy mówi, że miłość powinna być wzajemna. A więc nie powinno być tak, że wśród grupy uczniów są ci, którzy są nastawieni tylko, aby brać tą miłość, A drudzy muszą ciągle dawać tą miłość, ciągle okazywać tą miłość. Oczywiście w pewnych etapach, są różne etapy jakby chrześcijańskiego życia. Człowiek, kiedy staje na drodze wiary, może my nie, nie wymagamy od razu takiego od razu pełnego poświęcenia, okazywania tej miłości, bo człowiek musi się jeszcze wiele nauczyć, do pewnej rzeczy dorosnąć. Ale jak dobrze jest, kiedy jak najszybciej zrozumie, że kiedy do jego życia przyszła ta Boża miłość, mógł ją doświadczyć, ale nie tylko w taki sposób, bo też tą miłość w praktyczny sposób mógł doświadczyć od innych, przez zainteresowanie, przez wzajemną pomoc, przez modlitwę, przez wsparcie, które mógł, mógł do, dostać, aby mógł właśnie jak najszybciej zrozumieć, że on również powinien tą miłość dla innych odwdzięczać. Trzecia myśl, która tutaj w tym ostatnim wersecie przyświeca, to co już na początku wspomniałem, to to właśnie, że Pan Jezus mówi, że po tej wzajemnej miłości, kiedy ludzie zobaczą to w tych relacjach, to poznają, że są uczniami Jezusa. Nie jest napisane, że od razu uwierzą. Nie jest napisane, że od razu y, będą jakieś wielkie przemiany. Ale zauważą coś, co oni może sami nie mają. Coś zobaczą, czego może za czym pragną, za czym tęsknią i zobaczą to właśnie u uczniów Pana Jezusa Chrystusa. I to będzie ten pierwszy moment, to będzie ta pierwsza przyczyna, która skieruje ich w stronę Jezusa Chrystusa. Więc kończąc, drodzy, dzisiejsze krótkie rozważanie niech będzie taką przyczyną do tego, aby zweryfikować swoje własne życie pod kątem właśnie tej wzajemnej miłości. Dobrze jest, kiedy my możemy tą miłość otrzymywać. Dobrze jest, kiedy możemy jej doświadczać od innych. Ale jest też pytanie, w jaki sposób my odwzajemniamy tą miłość. I nie jest to wcale takie od razu może proste. Nie na darmo Boże Słowo mówi, że jest trud miłości, bo to coś kosztuje, bo to, bo to coś wymaga. Ale drodzy, jest to czymś wspaniałym, co możemy doświadczać i co może właśnie być takim czymś, co zwróci uwagę innych ludzi na, na uczniów Pana Jezusa i przez to będą mogli właśnie zbliżyć się do Boga i może w jakiś sposób też zostać zachęceni do tej społeczności w Bożej miłości. Dlatego życzę Wam dzisiaj dobrego dnia. Porozmyślajmy dzisiaj o tej wielkiej, cudownej, wspaniałej Bożej miłości. Pozdrawiam Was serdecznie.
Subskrybuj nasz kanał. Będziesz na bieżąco z nowymi odcinkami.